Witajcie. Jak wszyscy pewnie dobrze wiecie, we Fortnite mamy i taki tryb jak bez budowania. No i jeżeli znacie mnie, to wiecie, że ja totalnie tego trybu nie gram, bo po prostu, no dostaję wylewu, kiedy dostaję spray za czterysta milionów damage'a. Dlatego dzisiaj zagramy sobie tryb bez budowania. I tak w ogóle to napiszcie w komentarzu, czy wygracie z budowaniem, czy bez budowania. No dobra, pierwsza broń i pompa, jest git. Idę od razu na chłopów, co ja się będę bał. Ty stary, a bo tu jest Kev na początku, no okej, zapomniałem. Ty, tu jest chłop. U, dostał? Nie, no nie, no nie, dlaczego nie mogę budować? Ten tryb jest ale kaka! Wiem, dlaczego tego trybu nie gram. Już wiem, czemu go nie gram. Dobra, tym razem, żeby było bardziej spokojnie, lecimy na Tilted Towers. Dobra, tu chłop na dole wjeżdżał. Wow, to był też dobry zawodnik. Kapkę dużo się tu rzeczy dzieje. Dobrze, jest, leży, leży, leży. Dobra, jeden leży kolejny. Tu jest, tu jest. O nie, nie! Dobrze, dobrze, jest, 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 Jezus Maria. Ja nie mogę. A to są boty. U, ale hedzik. Dobra, leży, to chyba już nie był bot, chociaż się nie ruszał, więc trudno stwierdzić. Iu. Nie, no nie! Dobra, czas na kolejne podejście. Zobaczymy sobie teraz Loot Lake'a, jak nikogo nie będzie, to na Tiltedy szybko polecimy. Dobra, leży, nice.
Bruh.
Nie, no nie, ej, co to było? Jakim cudem mi aż tak zabrał fraga? Co to miało być? Dobra, to już jest klasyczek na odcinku. Strzelamy gola. Dobra, nie trafiłem znowu, ale tym razem za drugim trafię. Patrzcie to. Widzicie? Uczyłem się w domu, jak trafiać do bramki. Dobra, lecimy. E... Obawiam się, że chyba to tak nie powinno działać, że mi wbiła w podłogę. O, dzięki! Teraz nie mam żadnego tarana. Dobra, ten leży. Dobra, chłop się leczy na open, a w sumie nie da się budować. Dobra, jest git, jest git. O, tu jest chłop. Minigun! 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 Dobra, tu... O nie! Nie mogę budować, nie można budować! Nie, no nie! Retail Row. Nie! Co to za portafort jakiś dziwny? O!
Huh?
Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie, nie. W każdym razie Tilted Towers lecimy, tym razem damy radę, wierzę. Nie! Chce mi się grać.
Dobra, słone strzechy tym razem, bo już mam dosyć tych tiltedów. Okej, jednak może tiltedy polecimy. Uuu, fioletowa pompa! Z pazika od początku? Dobra, gi. O, e, nie, mój spas, mój spas! Nie, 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 mój spas, mój spas! Nie, dwa H P, dwa H P, dwa H P! Okej, on jest obok. Dobra, tym razem Loot Lake, bo już mam dosyć tych tiltedów. No tak, oczywiście. Och, co jest? Chłop się tepa, a to bot. Dobra, leżysz za tego fraga, co mi ukradłeś. Nie! Dobra, jest git, leży. Dobra, jeden kolejny leży. Dawaj, z pompy na daleko. Dobra, jest. Uuu, uuu, biorę. Dobra, to jest jakiś chłop w ogóle. O nie! Dobra, leży jeden. Tu jest, na górze, nie widział mnie. Jaki bot. A bo tu jeszcze jeden jest. Je, c-, e? Dobra, to jest kolejny chłop, który leży. Ty, a da się tu od tyłu trafić? Ty, da się od tyłu trafić, iks de. Dobra, lecimy. Dawaj, dobra, essa. Kolejny tu jest. I on nie umie strzelać, ja też. Nie, nie mam ammo w tym. <laughs> iks de. Szybka zamiana broni i lecimy. Ale trik. Nie spodziewał się tego, to jestem ja. Mój skin. Dobra, leżę. Dostał, dostał kapkę. Boję się jego snajperki, jak mam być szczery. Dobra, mój portafort ogromny. Ty, on musi do strefy lecieć. On tak jakoś dziwnie zjeżdża stąd. Pyk. Co? Nie! Odbiłem się z opon! Odbiłem się przez opony przecież! Odbiłem się! Nie! Ta... Nie, odbiłem się przecież! Ja nie mogę! Ja... Dobra, po ostatniej grze mam depresję, dlatego słone strzechy. Ostatni raz, jak nie wyjdzie, to mam dosyć. Dwie i pół godziny już odcinka, nie? Oj, byczku. Dobra, kolejny jakiś, którego nie mogę trafić oczywiście. Ty, on wybuchnie! Wiedziałem! Dobra. <laughs> Krzak! Co to robi krzak? Oczywiście!
Dobra, lecimy na tak zwanych wikingów. Ale dostał. Dobra, lecimy na górę. Uuu, tańcząca parówka, która nie tańczy. Podruba jakaś. Zniszczyć ją. Dobra, oj, chyba po mnie. Chociaż nie, dobra, wygrywam to. Uuu, jaki lucik. Idę wykopać. Nie, to jest chłop. Dobra, leży jednak. Nie, snajpi do mnie. Stary, ja mam granatnik. Ty zginiesz. No właśnie, ale botek. A tak w ogóle to nawet nie wiem, na czym ja stoję. Wydaje mi się, że chyba latam i to tak bardzo. Oj, teraz to masz przewalone. Koniec po tobie. Dawaj ziomuś, gdzie ty jesteś? Tu od góry, atak z góry. Pyk. Ale to było dobre. Nie, te balony są O P. Nie, co? Dlaczego on użył rifta? To mi się nie podoba. Dobra, gdzie ten chłop jest? Na, na dachu. Ginie. Dobra, jest git. Nie, ja ginę teraz. Oj, nie mam nic na białe leczenia. Nie, i teraz uciekasz, kiedy do ciebie lecę na blisko. No ta. Minigun! Dobra, leżysz, stary, masz pół H P. No i każdy ma rifty w tej grze. To jest ten, co mi uciekł. Dobra, leży. Oj, stary. Jest! Jest! W końcu! Ja nie mogę, w końcu! Ajajajajajaj. Nienawidzę tego trybu. Nigdy w życiu go już nie zagram. O, e, nie, mój spas, mój spas. Nie, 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 mój spas, mój spas. Nie, dwa H P, dwa H P, dwa H P.